A teraz króciutki film o szczęściu ludzi, którzy w ogóle nie zbierają monet, nie interesują się. Mój kolega zainteresował się moimi filmami i mówi, że miał kilka monet w piwnicy, w garażu. Coś Wam to nie mówi, garażowe, piwnicowe wykopki, ale tu jest prawda, słuchajcie, spójrzcie na tą monetę. 1 grosz, odwrotka. Przyklejona była do parapeta, mówi, że oderwał i od razu skletka, a nigdy się tym nie interesował. Teraz przeszukuje i pewno przez najbliższy rok nic nie znajdzie. Pozdrawiam Cię, panie Marianie, dziękuję za tą monetę. No, ona jakby była w stanie idealnym, słuchajcie, tu zrobię Wam screeny. Ona jakby była w stanie idealnym, to około 50 zł. Gdyby to był zużyty stan 20, w takim stanie, no to grosze. Ja oczywiście jej nie sprzedam, bo to jest dla mnie prezent, pamiątka i zostanie ta moneta ze mną przez najbliższe 100 lat. Potem się zastanowię, co robić dalej. A tutaj w tym sklepie kupicie wszystkie rzeczy potrzebne do zbierania monet, banknotów. 10% zniżki na kod zakapior2022. Wiem, teraz wakacje, okres letni, bardziej wszyscy myślą o odpoczynku, ale przemyśleć to jest bardzo dobry okres do przemyśleń. Od września zacząć zbierać monety, banknoty bądź inne kolekcje. Przemyśleć, co chcecie zbierać. Jest to dobra lokata kapitału, jest to dobra nauka i jest to dobry, myślę, moment na przechowywanie monet. Póki co ja Wam dziękuję za uwagę. Trzymajcie się i do następnego. Tu się już Wam wyświetlają inne destrukty, jeżeli ktoś jeszcze nie ma na ten temat pojęcia. Cześć. A i napiszcie mi, ile kto wyłowił destruktów z obiegu, bo jest to bardzo ciężka sprawa. A tutaj ktoś sobie trafia za pierwszym razem, więc może puścić to tolotka, nie wiem.